Cześć, z tej strony Kotek trzy dwa jeden. Dzisiaj będziemy sobie grali w Weather. Jesteśmy w spokojne przejście. Będziemy sobie walczyli z waranem, z waranami. Takie, takie dziwne jaszczurki to są takie. No ale trochę expa dropią, nie? No, wiadomo. No i myślę, że fajnie było, gdybyście ze mną pograli. Gdybyście chcieli na serio grać, to się nie bójcie, naprawdę. Jeżeli chcecie grać, no to piszcie w komentarzach, że chcecie, to ja do was napiszę, kiedy będziemy grali. I myślę, że no, no ustalimy sobie godzinę i takie tam i szybko i będziemy chodzili na, na coś, a jak będziecie chcieli, to, no to nie, wy będziecie mogli też wybierać, no wiadomo, no. Jeżeli będziecie chcieli, no to będziecie się sobie wybrali. No dobra, koniec gadania, tutaj mamy żółwi trochę też jeszcze. Widać, widać wszystko. Jeszcze kamerę trochę dostroję, bo kurde. Serio, nie jest dobrze. Wróciłem niedawno ze szkoły, trochę chory byłem. I wiecie, jak to jest. Nie, to ja nie chcę iść. To ja sobie z nim powalczę. O, o. Język waran. Język. Język czasie. Dzięki wielko. O co to słoneczek jakiś? Słonecznik. Co to, co to jest? Można to zjeść? Nie można tego założyć. Serio, to ja to zniszczę. To do dupy się nadaje. Zobacz, to z moim przyjaciół jest dostępny. No, mój kolega jest tylko jedyny. No. Nie, no nie będziemy z tym. Trochę się przejdziemy tutaj po tym miejscu. Pobijemy tych, tych. Już tutaj byłem. Ogawa, wow, porządne to coś jest. To boję się, że będzie trzeba trochę się uleczyć, ale on mnie sam zaatakował. Ojej. Waran sfera góry. <laughs> Zasłonione jezioro jest coś.
No i co tutaj tutaj mi idzie. No. Też tego żula się dropniemy. O, mamy room. Multi-room. O, jeszcze coś można? A ile tego można? Sześć sztuk razem. No to tutaj, żebyśmy jakoś stąd wyszli, serio. No. Dobra, zrobię chwilę przerwy. To jak sobie wyjdę i zaraz do was wracam. No dobra, postanowiłem, że jednak nie będę ciął. Tutaj jestem, to od razu tutaj sobie zlejemy tych, tych zwierzątka czy coś. Tutaj będę pisał z moim kolegą z boku. O, skorupa, pięknie. Dobrze. Ja chcę trochę hajsu zrobić tego krokodylowi, ale co atakuje jakoś ich chyba trzeba ich zachęcić do ataku. No, ale du dużo dropio, szczerze, bardzo dużo dropio. No po prostu można było trochę yy, trochę lub jeszcze jednak. Halo. Dużo warto nic. Gówno warte. Gówno warte, szczerze, wiecie. Wiecie, kto jest. Dobra. To może napiszę do niego, to może następny odcinek będzie z nim. Yy, yy, czekaj, zapytam się, czy ma Sky... Bo dobra, nie, dobra, to ja zapytam i zaraz do was przyjdę. No dobra, jestem i możemy sobie teraz tego, czy pobić ich. No ja myślę, że trochę gramy sobie. Myślę, że niedługo jak będziemy mieć czterdziesty level, to, to będzie bardzo fajnie, nie? Dobra. Yy, nie wiem. Byście napisali w komentarzach, yy, czy, czy macie jakieś uni, byście wiedzieli, gdzie można było jakieś uni znaleźć, bo byłoby bardzo miło z waszej strony, bo ja potrzebuję tego uni i no wiecie, no. Yy, bardzo by było dobrze. Dobra, to ja kończę. Chyba wiecie już. No dobra, to na razie.